W tym filmie opowiem trochę o formularzach Google. Do formularzy można wejść w różny sposób, na przykład przez aplikację Google, podstawowe więcej i pokażę jeszcze kilka sposobów, także można to różnie. Można wchodzić na dysk i później wybierać nowy formularz. Generalnie po co są te formularze? No to za chwileczkę pokażę. Chodzi o to, żeby szybko zbierać różne odpowiedzi, ankiety, robić cokolwiek. Korzystając z tego, że długo się ładuje. No dobra. Dokumenty i na samym dole są wszystkie produkty Google i to fioletowe to są właśnie formularze. Ale specjalnie wrócę się z powrotem. Wrócimy na tą stronę z aplikacjami. Przejdziemy do dysku i na dysku, po załadowaniu dysku wybierzemy sobie nowy i będziemy tworzyć nowy formularz. Więc wybieramy nowy, więcej. No tutaj są tylko podstawowe dokumenty, a jeżeli zjedziemy na sam dół, to mamy więcej i formularz Google. Wyświetla nam się gotowy jakby formularz. Musimy tylko troszeczkę tam popracować. Więc po pierwsze zmieniamy nazwę, bo jest bez nazwy, czyli klikamy w to miejsce i tam sobie wpisujemy nazwę naszego formularza. No to już jest do wyboru, jak kto woli. Oczywiście dobrze było, żeby troszeczkę nam ta nazwa mówiła o tym, co będzie w tym formularzu. Oprócz takiej samej nazwy możemy sobie oczywiście zrobić opis. Znowu za długi niedobrze, za krótki też niedobrze, wcale też niedobrze. W tym wypadku wiadomo, jest to film pokazowy, także większego znaczenia tutaj nie miało to, co tam będziemy opisywać. No i tutaj już są pytania. Znowu pytania warto zadawać krótko i logicznie. Na przykład, jak nazywa się mistrz świata, aktualny mistrz świata w szachach. Załóżmy, że chcemy zrobić szybką ankietę wśród uczniów. Dobrze. Jeszcze będę opowiadał. Załóżmy, że damy tam 4 odpowiedzi, że w opcji pierwszej damy jakieś jedno nazwisko. Teraz możemy dodać kolejną opcję albo dodać inne, żeby mógł tam nasz uczestnik ankiety wpisać swoją propozycję. Znowu dodajemy kolejną. To nie ma znaczenia, moglibyśmy dodawać i dodawać. Akurat tutaj są takie przyciski Nazywa się to wielokrotny wybór. Tak naprawdę możemy wybrać tylko jedną spośród tych zaproponowanych odpowiedzi. To ma uproszczenie. W dalszej części albo w kolejnych częściach tych ankiet to mógłbym więcej. Teraz możemy zaznaczyć, czy ma być to wymagane w odpowiedź, czy można sobie odpuścić. Można dodawać obrazki i tak dalej. Naprawdę jest tego dużo. Wejdźmy może w ustawienia. W ustawieniach możemy zbierać e-maile. Tutaj będę robił taką prostą ankietę, która będzie bardzo łatwo dostępna, ale można zobaczyć, że naprawdę jest dużo, dużo do zaznaczania różnych opcji. Może to być na przykład, jeżeli będzie więcej pytań w formie takiej prezentacji, że będziemy widzieli, jak następuje postęp, czy na przykład możemy skrajnie przejść do tego, że zrobimy z tego sobie test, czyli sprawdzian, czy będzie, możemy, nawet ocenę będzie mógł wyświetlić ten test, ale to na przyszłość. Tutaj będzie pokazany przykład tylko na naprawdę najprostszej ankiety. Czyli zapisujemy te nasze ustawienia. Co jeszcze? Znaczy możemy dodawać kolejne pytania, dodawać tytuł i opis, dodawać obrazki, dodawać filmy, czy nowe sekcje do tego formularza. Kolory możemy zmieniać, tutaj domyślnie jest taki fioletowy, ale możemy każdy inny, możemy gotowe wziąć tutaj, nie będę już się rozczulać. No i zobaczmy, jak to wygląda. Wygląda ta ankieta w tej chwili tak. Dobrze, to teraz możemy przejść do tej opcji, że wysyłamy komuś tę ankietę, czyli wysyłamy ten formularz. Możemy zbierać nazwy użytkowników, ale niekoniecznie. Możemy wysłać to mailem po prostu komuś, jeżeli znamy adresy, a możemy po prostu stworzyć link, żeby było prościej. Skrócimy ten link, żeby łatwiej na przykład gdzieś wpisać, wyświetlić. A tutaj akurat kopiujemy, bo pokażę, jak to zrobić na przykład, że wyślę na jakąś grupę w serwisie Facebook. Czyli mam skopiowane, otwieram nową przekładkę i załóżmy, że wchodzę do grupy Facebooka. To może być jakaś ustalona grupa, może być tak otwarta wśród znajomych. To nie ma większego znaczenia, gdziekolwiek. Po prostu mamy link do naszej ankiety, naszego formularza. Tutaj akurat wchodzę do grupy uczniów, którą mam, to jest grupa zamknięta, czyli teoretycznie zostaje ten link tam. W wiadomościach wklejam link. No i po prostu może się okazać, że za chwileczkę będą jakieś tam odpowiedzi. Czyli wklejam, publikuję i wracam do tego naszego formularza.
Tam jeszcze byłoby więcej opcji, bo tam widać, że również mógłbym od razu z tego poziomu publikować na Facebooku, czyli na Twitterze. Jesteśmy w sekcji tych pytań. Znaczy tutaj będą zaznaczali odpowiadający swoje odpowiedzi, swoje warianty, a tutaj będą widoczna odpowiedź, gdy nastąpi. Możemy to znowu akceptować, nie akceptować. Możemy wysłać do arkusza kalkulacyjnego, gdzie później moglibyśmy jeszcze bardziej szczegółowo analizować. No ale tutaj może pokażę, że mamy ten link cały czas skopiowany, zatem wklejam to i pokażę, jak zwykły użytkownik na przykład tam z tej grupy mógłby odpowiadać. Czyli gdy on kliknie w link, to wtedy pokazuje mu się coś takiego. Tutaj zaznacza swoją odpowiedź, przesyła i ta odpowiedź automatycznie ląduje gdzieś tam w tym formularzu. Mógłbym przesłać jeszcze jedną odpowiedź, bo nie zablokowałem tam możliwości ponownego odpowiadania, a można było, żeby tylko było po jednej odpowiedzi. Można sobie zobaczyć od razu, nawet jak ktoś odpowie, to może zobaczyć, jakie są wyniki. Czyli akurat tutaj widać, że dwa razy była odpowiedź Carlsen, czyli widzimy, że cały diagram należy do Carlsena. Dobra. Jeszcze raz wracamy do tego formularza. No i tutaj w formularzu, ja jako właściciel formularza mogę sobie zobaczyć, aha, tutaj widać, jak to pojawia się, że właśnie to nazwa tego formularza, o, pojawiła się kolejna odpowiedź, trzecia odpowiedź, czyli ktoś z grupy zareagował, pojawiła się odpowiedź i to inna niż właściwa, czyli ktoś po prostu widocznie tam kliknął w ten link i no, odpowiedział. Nawet dobrze się złożyło. Widać, jak szybko następuje taka reakcja. Znowu mógłbym przeglądać te pytania pojedynczo, w tym wypadku to nie ma większego znaczenia, bo tak to odpowiadam, ale gdyby były inny rodzaj pytań, wtedy na pewno takie przeglądanie coś by tam dawało. Tutaj wiedziałem, że Karpow była taka odpowiedź. Można to znowu jako podsumowanie, jako wykres, czyli na przykład byłoby to świetne. No i może jeszcze popatrzymy, patrzymy i tutaj na przykład pojawia się kolejna odpowiedź.